W tym wideo pokażę Ci, jak zresetować iPada przed jego sprzedażą. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie filmu. Ja korzystam z iPhone'a, ale proces jest dokładnie taki sam na iPadzie. Po pierwsze, otwórz ustawienia swojego iPada, kliknij swoje imię, a następnie wybierz iCloud. Następnie przejdź do kopia zapasowa iCloud, włącz przełącznik na zielono i wybierz utwórz kopię zapasową. Jest to ważne, ponieważ przy przywracaniu iPada do ustawień fabrycznych wszystkie dane, takie jak zdjęcia i pliki, zostaną usunięte. Tworząc kopię zapasową w chmurze iCloud, będziesz mógł później pobrać wszystkie dane na nowym iPadzie, bez ich utraty. Po wykonaniu kopii zapasowej możemy przystąpić do usunięcia wszystkich danych z iPada. Przejdź do ustawień ogólne, przewiń w dół do końca i wybierz transfer lub reset iPada. Następnie wybierz ostatnią opcję, usuń całą zawartość i ustawienia. Kliknij kontynuuj. Spowoduje to usunięcie wszystkich danych z iPada i przywróci go do stanu fabrycznego. Mam nadzieję, że było to przydatne. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać potencjał swoich urządzeń Apple, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego wideo.